Opuszczanie noszy. Mamy do dyspozycji stop rolkę, z której będziemy korzystać. Problem polega na tym, że duża, pod dużymi obciążeniami stop rolka jest trudna w obsłudze, ponieważ bardzo ciężko nam wcisnąć hamulec stop rolki. Z tego względu blokujemy stop rolkę tak, jakbyśmy blokowali zwykłego simpla. Mając tak zablokowaną rolkę, jesteśmy w stanie w każdej chwili ze stopa zrobić simpla, wpinając karabinek przeznaczony do tego ucho w rolce. W takim układzie simpla mamy zwykłą rolkę. Jeżeli chcemy, żeby dalej to był stop, wystarczy zablokować go w sposób tak jak simpla, wcisnąć hamulec i wypiąć karabinek. Kiedy z jakichś przyczyn musimy e, przejść z opuszczania do podniesienia noszy, przypuśćmy na wysokość dziesięć centymetrów, w bardzo łatwy sposób możemy wykorzystać e, naszą stoprolkę. Wystarczy wypiąć karabinek z hamulca, mieć zablokowaną oczywiście rolkę i wykorzystać typowy układ do naciągu. W tym celu musimy odblokować stoprolkę i linę, która wychodzi z karabinka, przeciągnąć w stronę basica. W ten sposób jesteśmy w stanie na pewien moment podnieść nasze nosze. Kiedy już je podnieśliśmy, wystarczy wypiąć układ, przeciągnąć z powrotem hamulec i zablokować w sposób taki, jak blokujemy zwykłą rolkę Simpla. Przed chwilą była omawiana metoda e, e, stosowana w przypadku stop rolki, kiedy chcemy z opuszczania przejść do wyciągania. E, w momencie, kiedy mamy Simpla, musimy niestety mieć do pomocy kogoś jeszcze. W tym celu zakładamy układ przykładowo dwa do jeden, wpinając końcówkę liny w stanowisko.
Podciągając na wybraną wysokość nasze nosze. W tym momencie druga osoba zaczyna wybierać nadmiar liny, który chcieliśmy uzyskać. Jest to najprostszy układ, żeby móc przy użyciu rolki Simple podnieść nosze o parę centymetrów.